Także witam was już w siódmym odcinku Daily. Cały tydzień filmów codziennych już jest za nami. Jest yy, aktualnie wtorek, godzina osiemnasta osiemnaście i mamy kolejny odcinek z Daily. Ja się niesamowicie jaram, że udało mi się już, kurczę, przez tydzień wrzucać filmy, bo jednak jest to osiągnięcie, jakby nie patrząc, jeśli chodzi o mnie. Słuchajcie, to co interesuje wszystkich najbardziej, czyli kwota, którą udało nam się już zebrać. Jest to kwota ponad trzy tysiące siedemset złotych, a dokładnie trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden złotych. Jest to kwota, którą udało nam się już zebrać w ciągu tygodnia, łącząc oczywiście to wszystko z live'em charytatywnym, bo z łapek w górę no nie uzbieraliśmy za dużo, tam patrząc na wszystko i na live'a, który również odbył się na YouTubie, bo dłuższa część tego live'a była dostępna na YouTubie, e, przez to, że no to jest dłuższa historia, po prostu donaty na Twitchu, a na YouTubie to są dwa inne światy i w ogóle streamowanie na Twitchu, a na YouTubie to są dwa inne światy, dlatego postanowiłem, że odpalimy jeszcze streama na e, YouTubeku przy okazji i udało nam się uzbierać tam na streamie kwotę e, około trzy i pół tysiąca złotych, więc e, plus minus to wszystko dało kwotę trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden złotych na cele charytatywne. Cały czas możecie zostawiać łapki, cofać się do poprzednich filmów, bo jest ich chyba około dziesięciu łącznie, e, zlicząc z tymi z listopada, także cały czas możecie uczestniczyć w akcji, pomagać, udostępniać filmy i pchać je dalej, żeby tych łapek było jak najwięcej. No i oczywiście przepraszam was, że ten film wyszedł taki krótki. Był to taki filmik na spontanie, miałem jeszcze coś tam dograć, ale po prostu nie wyrobiłem się, nie starczyło mi czasu na to wszystko. Ja teraz uciekam spać, mimo że jest godzina szesnasta i powoli dopiero, ale to wszystko ładnie wygląda. I powoli dopiero, że tak powiem, zaczyna się robić ciemno. Słuchajcie, jeśli chcielibyście zobaczyć jakiś zimowy odcinek, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach, bo jestem w stanie, jeśli spadnie trochę więcej śniegu, no nie jest to niestety zależne ode mnie, ale jeśli by spadło trochę więcej śniegu, to myślałem, żeby w ogóle spróbować ulepić jakieś iglo i zrobić tam nockę. Także dawajcie znać, co myślicie na ten temat. Za niedługo się ciemni, ja lecę spać, bo jestem straszliwie zmęczony, spałem dzisiaj tylko godzinkę, więc lecę się drzemnąć. I z tą piękną scenerią i tym pięknym światłem zapraszam was do oglądania takiego luźnego odcinka z Adamem I The Polish American z kanału I The Polish American. Mam nadzieję, że większość osób go kojarzy. Ja tymczasem lecę. No i dziękuję wam jeszcze raz za zebraną kwotę, bo jest to już niesamowicie ogromna kwota, która przyczyni się do zrobienia czegoś dobrego. A podsumowanie całej akcji będzie na początku stycznia. I zapraszam oczywiście na mojego Instagrama i Twitcha, do którego link znajdziecie w opisie. Nie wiem, nie wiem.
Zobaczymy. Przed, przedostaliśmy się, prze, jesteśmy, przedostaliśmy się.
Przedo- przedostaliśmy się, niestety nie nagraliśmy tego, co tam było, ale jestem wraz z Adamem, którego może kojarzycie, a może nie kojarzycie.
Wyszliśmy, nie? Yo, <laughs> yo bro, how you doing? Siemano, witam bardzo miło.
Dokładnie. W pierwszym linku w opisie oczywiście będzie link do kanału Adama. No i słuchajcie, no Po trzydziestu minutach, albo i może czterdziestu,
Nie, masakra, bawiliśmy się, już, już chciałem stąd iść, już zdążyłem zgłodnieć, nie?
bo bawiliśmy się w odciskanie palców sobie na tym. I słuchajcie, na początku Adam mnie wpuścił, a sam nie wszedł, ale potem ja się wydostałem i weszliśmy w dwójkę.
Ja, <laughs> no. Tak.
Weszliśmy w dwójkę, chociaż oboje mamy karnety kupione. No i co dzisiaj będziemy robić?
A ostatecznie jak przyszliśmy?
Ostatecznie w dwie osoby wciśnięte, okulary tam zostawiłem, zgubiłem.
Cyc, cyc do cyca. Przytuleni, no się przytuliliśmy, weszliśmy razem na jednym, nie?
I udało się.
Nie wiem, ja nie wiem, jak się tam ze mną zmieścił, ale no.
<laughs> Było git, dobra.
Git, git.
Jaki, jaki plan na dzisiaj, panie trenerze?
Robimy, e, przetrenujemy cię, przetrenujemy cię. Słyszałem, że nie miałeś za dużo, tak, znaczy ze sportem słyszałem, że masz już e, troszkę do czynienia, ale nie publikowałeś tego, więc e, zobaczymy, co, co potrafisz, zajmiemy się tobą.
Nie publikowałem, bo się wstydziłem. Jedynie prze, przed komputerem sobie potrafię live'a odpalić.
No <laughs> mówię ci, lepiej, lepiej trafić nie mogłeś. Myślę, że wiesz, dzisiaj zrobimy z ciebie od, od gamera do pakera.
<laughs> Potwora?
Może być.
<laughs> Może być, może być. Bo taka seria od game... Ej, było takie coś?
No była przemiana, masz, możesz robić przemianę.
Ale nie, ale czy była od gamera do pokera? Ktoś tak nazwał coś?
Wiesz co, nie wiem, tyle tych, tych od zera, od zera, od wszystkiego, tyle tego. Myślę, żeby się znalazło, ale y, trzeba sprawdzić. A jak nie, to możemy zrobić lepszą wersję tego i tyle, nie?
No dobra. I oczywiście u Adama jeszcze zapomniałem wspomnieć, też będzie filmik z moim udziałem.
Już, już był chyba.
Bo już był, już był, bo mój to wleci pewnie w grudniu, a nagrywamy to w Święto Niepodległości.
Już był, bo ja... Tak, tak, bo ja daily, ja akurat daily, daily vloga cisnę i tak wyszło, że jestem właśnie w Krakowie u dziewczyny, robię daily vloga. Teraz już nie wiem, czy dalej go robię, ale no miejmy nadzieję. Zob- <laughs> wejdźcie, zobaczcie, sprawdźcie.
No w grudniu musisz robić, bo wiesz, lepsze stawki <laughs> za reklamy.
Myślę, no święta idą, więc prawdopodobnie, <laughs> prawdopodobnie, jeżeli wszystko dobrze poszło, to dalej robię daily vloga, także zapraszam.
Słuchajcie, przyszedłem na trening, a jak na razie to uczymy się rozkładać statyw.
Tak jest, to, to widzicie. Ale o dobre, dobre jest to, że można tutaj sobie przygrać. Dzisiaj nie ma, nie, <laughs> nie mam, nie ma menedżerów, to nikt nas nie wywali.
Ej właśnie, no. Jedyny plus, bo minusy to są takie, że nie mogliśmy się tu dostać, bo nie było menadżerów, ale jedyny, już drugi raz zrobił zamach na moje rozwalone okulary, ale za to plusy są takie, że nikt się nie doczepi, że nagrywamy.
O kur...
Chociaż robimy im darmową reklamę.
Właśnie. A przecież jeszcze nie robimy, no, na nazwy nie pokazaliśmy.
No właśnie, no właśnie.
Po kolorach.
Po kolorach może ktoś rozpozna, jak menadżerowie oglądają, to wiecie co zrobić.
Ja.
Szukajcie mnie dobrze, bo mogę tu zostać na noc, więc wiecie.
A.
Wiesz, że ja na przykład odkąd y, nagrałem wszystkie filmy z nocy i tak wiesz, się chowałem w milionach różnych miejsc, to jak gdzieś wchodzę do większego obiektu, to moje oczy już się skupiają, że wiesz, potrafię wie, milion miejscówek wyczaić.
A, że, że szukasz gdzie, gdzie byś się zczaił, tak?
Tak, tak, tak. No.
To ta, ta kamera.
Panie trenerze, nie wiem jak się włącza, nie, nie wiem jak się włącza tą bieżnię. O, dobra. Uruchomiłem. Już biegam?
E, ja właśnie sobie pobiegałem, nie zwracajcie uwagi na brak mojej oprawki, bo zgubiłem ją i w sumie okulary się rozleciały, więc muszę kupić nowe, e, dlatego możecie włączyć ad... A, zapomniałem, przecież i tak będę miał czerwoną monetę albo żółtą. Generalnie dzisiaj z Adamem postanowiliśmy się umówić na trening, jako że był w Krakowie, ja akurat wracałem z Katowic, bo wiedziałem, że w sumie jestem po pięciu dniach podróży, jestem z y, całą walizką i, i trzema siatkami rzeczy, ale postanowiłem, że trening będzie spoko, także czekamy na pana trenera i zobaczymy, co nam powie.
Tutaj masz, tu jest twoja ławeczka, to jest twoja dzisiaj świątynia.
Dziękuję.
Tutaj, no klatę, ze mną najlepiej pompuje się klatę, zaraz zobaczycie.
Widzę.
Zobaczycie dlaczego w ogóle. <laughs> Nie, no dobra, dobra, żeby nie było. Um, wrzucamy cię na ławkę. Ile teraz? Zaczniemy rozgrze rozgrzewkę. Machnij sobie samą sztangą, pomachaj sobie.
Dobra. Zobaczysz? Tak, no mogę.
O, dobra, za- czy ci te okulary założyć? Bo widzę, że tutaj majster trochę przekombinował i okulary pozostawiają wiele do życzenia.
Nie, nie, mogę. YouTuber w...
Ale wiesz, no tak, taki hajs z YouTube'a.
Właśnie, taki marny, że na każdym filmie żółta moneta i widzicie.
<laughs> Dobra, wiesz, okej.
Wiesz, że ja nigdy na przykład, y, albo inaczej, nie nigdy, tylko że bardziej technicznie robię ćwiczenie z danym ciężarem niż na przykład jak...
Okay. Bez ciężaru.
By, w sensie...
Bez ciężaru. Bez ciężaru robi się trudniej ćwiczenia tak naprawdę, bo wtedy już masz kompletnie prowadzić to tak, już mięśnie się nie, nie są dopięte.
No.
Więc e, dlatego wydaje się, że jest ciężej.
Trochę merytoryki nie zaszkodzi.
Ale nie, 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 to, to, tego nawet nie wrzucaj, tego nie musisz wrzucać, nie?
Będę sobie oglądał w domu, więc ten...
Nie, nie wrzucaj, obejrzyj sobie, wiesz, bo to ci mówię prywatnie, nie będziemy zanudzać. Ty...
Pa, panie trenerze, pierwsza żyła mi wychodzi.
O kur... pompa.
O, i tu też.
Nie widzieliście, seria z dziesiąteczkami poszła luźno. Dokładamy piątki, czyli masz pięćdziesiąt. Dwa, dobra, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie wiem, nie wiem, czy to jest B-roll, czy co, w sensie, czy to jest zakulisowa, zakulisowa scena, możecie zobaczyć.
<laughs> No. Ja nagrywam tajemnicę youtuberów.
Ale w sumie, ale w sumie te backstage jakby, jak to się nazywa, jak to się nazywa?
Ja lubię na przykład backstage.
Making of, making of.
Making of, no.
Też dobrze czasem, nie? Wszystko twoje. Dawaj. Dobrze. Zajebiście. Dobrze, zajebiście.
Jeszcze tyle nigdy w życiu nie było.
Nigdy, nigdy tyle nie podniósł, w życiu nie podniósł. Aż mu okulary wy... Trzy. Raz, wolniej wyciskam. A, wolniej, dobra. Trzy. Raz, dwa, jeszcze wolniej. Bum.
No, nie śmiej się tam. Próbujemy robić poważne szoty, a on się śmieje. Ty. Za lekki, za lekki trening.
Jeszcze będziesz miał okazję, jak ludzie w komentarzach napiszą, żebyś mnie zabrał na trening i mnie zajedziesz. Wtedy. Uff. Patrzcie, czego się nauczyłem. Gorzej będzie, jak tego nie zrobię.
Salto normalnie.
Nie, no co ty.
<laughs> O,
Czekaj. O, zmęczony jestem już po tej klasie.
a co się, dwa razy?
Nie, ja zrobiłem rekordowo siedem chyba z klaśnięciem. Słuchajcie, to jest dziesięć lat różnicy. Za dziesięć lat to ja będę jeszcze klaskał, <laughs> robiąc pompkę.
O, no, masz jeszcze trochę czasu. <laughs>
No. Wpadliśmy z Adamem na niesamowity pomysł, jak zrobić, żebym wyglądał właśnie tak.
Tak, dwanaście godzin, tak jest.
Po prostu spędzimy dwanaście godzin na siłowni, ja spędzę noc, nie będziemy spać, tylko ćwiczyć.
dwanaście godzin na siłowni. Więc mówię. No jak robisz tak, jak ma robi cały czas filmiki, spędziłem noc, no to wiesz, to teraz noc na siłowni do zrobienia, no.
Od dwudziestej drugiej do, do, do dziesiątej rano ćwiczymy.
Cały czas. I też, no, też był, było coś takiego, robił jeden gość na YouTubie i na przykład co godzinę robił inne zadanie sportowe, jakby jak, jakieś wyzwanie, nie?
Ale jestem, jestem, jestem ciekawy, czy przeżyłbym z tobą noc na siłowni.
Jakieś, ale nie, bardziej to było, że na przykład dwadzieścia cztery godziny i co godzinę jakiś challenge, jakieś wyzwanie, typu tam wiesz, ileś tam pompek albo jakaś tam super pompka, nie, wiesz, co godzinę wyzwanie.
No, to jest, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Ja wyjdę napakowany.
No.
Jeszcze przy okazji będziemy, zrobimy sparring. A ty coś, ty coś się kminisz, bo widziałem rękawice.
O, tak. Tak, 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 tak.
No, no, pouczymy się troszeczkę i kto wie, może jakaś gala.
No, plus się tam uczę, no. Ja później fejmik, fejmik, nie? I tak.
Tak, też będę kiedyś umiał.
Kiedyś, za cztery lata.
W końcu, w końcu znalazłem ławkę dla siebie. Tutaj profesjonalista kręci TikToki. No dosłownie profesjonalista, bo chyba jedyny TikToker, który używa tak drogiego sprzętu.
<laughs> Nie, no śmiesznie, śmiesznie.
<laughs> No, generalnie taki szybki trening. W sumie za wiele nie zrobiliśmy, ale cieszę się, że się poznaliśmy, bo kto wie, może nocka na siłowni z Adamem wypali. Zobaczymy. Myślę, że będziecie chętni, żeby zobaczyć taki odcinek w naszym duecie. Adam się wcieli w rolę trenera i taty.
Tam mordujemy.
Idziemy. Tata trener.
Koniec. Teraz trzeba wykombinować, jak się dostać do centrum. Zaraz zobaczymy.
Teraz, teraz trzeba wykombinować, jak stąd wyjść.
Jak stąd wyjść, jak stąd wyjść, no.
Zobaczymy, czy, czy nas wypuszczą.
To będzie wak.
I to, to muszę przede wszystkim nagrać. Dla mnie to, to jest najważniejsza część tego odcinka, bo nie nagraliśmy wam jak
No jak nie, no to kurde, no nie wiem, czy nawet ktoś tu jest.
przez dach.
Powinny, powinno być ewakuacyjne wyjście.
Ale to wiesz, jak jest pożar. Straż przyjedzie.
Ale otwarte nie no.
Straż przyjedzie, a my powiemy, no słuchajcie, no kapsuły się zacięły.
No będą cyrk teraz. Coś ekstra.
Ej, zadziałało.
Serio? Ale czekaj, moment, ja idę.
Nie, nie. No co ty gadasz, przecież...
To ja ty zostajesz, stary.
No nie. Udało się, udało się zwycięstwo w końcu. Wyjdę z tej siłowni.
Działa, działa. Tu możemy się zbić.
W miejscu, w którym, w miejscu, w którym zaczęliśmy, możemy się pożegnać.
Tak, tu możemy się zbić na, na, na do zobaczenia. Miło było poznać.
Wzajemnie.
I widzimy się właśnie jeszcze raz, tak jak mówiliśmy, ale widzimy się tak, na jakiejś nocy coś tam, coś tam skręcimy sobie razem.
W nocy.
Także dzięki również tutaj za uwagę.
I ja również tutaj.
Tutaj peace out, brother, i lecimy dalej. Ja lecę dalej jeszcze z tematem. Kurwa, te, te okulary i rekord.
A ja...
To jest.